Moim i Państwa gościem jest Tomasz Trela, Nowa Lewica, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, ile warte są słowa Jarosława Kaczyńskiego przed Sejmową Komisją Śledczą bez złożenia pełnego przyrzeczenia?
Dokładnie tyle samo, jakby Jarosław Kaczyński to przyrzeczenie złożył. Wszystko jest zaprotokołowane, będzie w protokole i wszystko może być wykorzystane przeciwko Jarosławowi Kaczyńskiemu. Taka była taktyka Prawa i Sprawiedliwości, żeby zrobić zamieszanie na początku i panowie z Prawa i Sprawiedliwości liczyli, że jak Jarosław Kaczyński nie złoży tego przyrzeczenia, to my przerwiemy komisję i Jarosław Kaczyński nie będzie przesłuchiwany. Niestety im się to nie udało. Dla nich oczywiście niestety.
A może tak trzeba było zrobić? Może trzeba było skierować od razu wniosek do sądu i zaczekać na to, aż sąd rozstrzygnie tę kwestię, bo pojawiają się takie głosy prawników, że te zeznania Jarosława Kaczyńskiego nie mają pełnej wartości prawnej.
A to opinie są w tej sprawie różne, natomiast myśmy skierowali wniosek do Sądu Okręgowego w Warszawie o ukaranie Jarosława Kaczyńskiego za tę sytuację. Natomiast nie jest tajemnicą, bo nawet przed tym spotkaniem i przed tym posiedzeniem mówiłem to publicznie, że Jarosław Kaczyński nie będzie raz przed komisją śledczą. Dał dodatkowe argumenty, żeby być po raz kolejny. Zresztą myślę, że całe przesłuchanie i całe jego i wszystkie jego wypowiedzi pokazują, że bardzo plątał się, mylił się i oprócz tych takich żarcików i tego rechotu Jarosława Kaczyńskiego, to tam było wiele sprzecznych informacji, które będziemy weryfikować, konfrontować, a przede wszystkim będziemy je zestawiać z dokumentacją, którą otrzymamy.
Kiedy będzie w takim razie kolejne przesłuchanie Jarosława Kaczyńskiego?
Teraz jesteśmy na etapie uzyskiwania certyfikatu do dokumentów ściśle tajnych. Myślę, że nie będzie to wcześniej niż po otrzymaniu tego certyfikatu i otrzymaniu tych dokumentacji. Na tej dokumentacji. Nam zależało na tym, żeby Jarosław Kaczyński był jako pierwszy, żeby pokazać, jaki był obraz funkcjonowania państwa pod rządami Prawa i Sprawiedliwości.
Ale to się udało według pana, bo te opinie dotyczące komisji są no, mało pochlebne.
I myślę, że dla... Tak, udało się.
Raczej dzisiaj chociażby czołówka Gazety Wyborczej bezradni wobec Kaczyńskiego.
Ale wie pan,
Widać było, że to polityczne show przysłoniło merytoryczne przygotowanie i chyba jednak prezes PiSu was zaskoczył swoją strategią i udało mu się rozbić.
ale wie pan, Wie pan, ja rozumiem, że były takie oczekiwania, żeby tutaj były nie wiadomo jakie fajerwerki, były oczekiwania, że my będziemy do tego Kaczyńskiego się, czy na tego Kaczyńskiego się rzucać i dojdzie do jakichś nie wiadomo jakich scen, żeby była klikalność i cytowalność. Natomiast ja rozumiem, że taktyka Prawa i Sprawiedliwości to były heheszki i naleśniki, członki i tak dalej. Natomiast myśmy do tego podeszli, przynajmniej ja do tego podszedłem naprawdę bardzo serio i czytałem też takie opinie, ale opinie, takie naprawdę rzetelne opinie, że komisja wydobyła z Jarosława Kaczyńskiego informacje, które były niespójne, gdzie Jarosław Kaczyński się miotał, że nie wiedział, że później sobie przypominał, więc dla mnie obraz Prawa i Sprawiedliwości tych ośmiu lat się tylko potwierdził, że niepodzielnie rządził Jarosław Kaczyński, który niespecjalnie przykładał wagę do ważnych rzeczy, a jak sprawował funkcję publiczną, to niespecjalnie zdawał sobie sprawę, za co odpowiada. Bo podam bardzo prosty...
Rozumiem, że opinie rzetelne to są tylko te, które są pochlebne wobec komisji.
Nie, nie, ale oczywiście, że nie, dlatego że ja przyjmuję za pewną yy, taką no, niewłaściwość, chociaż nie wiem, czy to jest dobre słowo, że ten początek, odkąd Jarosław, od kiedy Jarosław Kaczyński przyszedł i zrobił zamieszanie, można było to zdecydowanie lepiej przeprowadzić, można było być bardziej stanowczym i my jako prezydium z tego faktu wyciągamy i wyciągniemy na pewno wnioski. Natomiast też nie chciałbym sprowadzić komisji śledczej, szczególnie tej komisji śledczej, tylko i wyłącznie do show politycznego, który ma pokazać, kto komu bardziej dopiekł, bo wie pan, gdybym ja chciał wejść w retorykę Jarosława Kaczyńskiego, to bym zaczął cytować y, słowa jego świętej pamięci brata o podsłuchach i wtedy byłoby show, bo pewnie Jarosław Kaczyński by nie wytrzymał, wstał.
Ale tu nie o show chodzi, bo ja na przykład oczekiwałem, że komisja pokaże jakiś dokument, który będzie w stanie czarno na białym udowodnić i też przyprzeć świadka w tej sprawie, że był związek albo z zakupem, albo z użyciem Pegasusa.
No, ale, ale, ale panie redaktorze, pan słusznie oczekiwał, natomiast taktyka komisji na przesłuchanie, pierwsze przesłuchanie Jarosława Kaczyńskiego była zupełnie inna. Gdybyśmy Jarosława Kaczyńskiego mogli wezwać tylko raz, to pewnie ja bym się z panem do, dokładnie zgodził, natomiast nikt nie ogranicza możliwości wzywania świadków. Myśmy chcieli wyjść od założenia, że ta cała opowiastka, że nie było Pegasusa, że to jest jakiś wymyślony zwierz z skrzydłami, gra komputerowa, to była jedna wielka ściema, bo Jarosław Kaczyński uczestniczył nawet na etapie zakupu w konsultacjach z Ministerstwem Sprawiedliwości, więc myślę, że jak zestawimy to, co uzyskaliśmy w piątek z informacjami, które były wypowiadane przez Kaczyńskiego publicznie, to zobaczymy, jaki on był niekonsekwentny i jak on kłamał, dlatego że on od samego początku był wtajemniczony, że takie oprogramowanie jest kupione, on był wtajemniczony, że to oprogramowanie jest używane, on nawet został złapany na takiej prozaicznej rzeczy. Zarzekał się, odpowiadając na moje pytania, że nie było dyskusji na temat Pegasusa na Komitecie do Spraw Bezpieczeństwa, po czym przyszedł po dwóch godzinach i powiedział, przepraszam, jednak sobie zacząłem coś przypominać, jednak jaka, jakaś dyskusja Była. No to jest jednak bardzo ważne, bo to był człowiek, który chyba nie jest tajemnicą, ja tu nie zdradzę żadnego sekretu, który mimo tego, że nie pełnił funkcji publicznych, był nad prezydentem, nad premierem i nad rządem. Obywatele zobaczyli, że to, o czym mówiliśmy i to, co mówiliśmy na temat PiSu, jest prawdą, a teraz będziemy to wszystko, o czym pan mówi, zestawiać z dokumentami.
Panie pośle, a czy według pana przewodnicząca komisji Magdalena Sroka dała sobie radę jako przewodnicząca komisji, czy konieczna jest zmiana? Bo między innymi o, o takiej możliwości wspomina dzisiaj Rzeczpospolita.
Wie pan, ja rozumiem opinię, natomiast ja jestem też współodpowiedzialny za to, jak ta komisja wygląda, bo jestem jej wiceprzewodniczącym. Ja nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby Magdalena Sroka nie była przewodniczącą komisji. Ona jest do tego bardzo dobrze przygotowana. A to, że mieliśmy do czynienia z takim pospolitym chamstwem w wykonaniu dwóch panów z Prawa i Sprawiedliwości i może tutaj powinna być szybsza reakcja i zdecydowana reakcja, nie jest argumentem do tego, żeby odwoływać przewodniczącą komisji. Wyciągamy wnioski z pracy organizacyjnej tej komisji. Kolejne posiedzenie będzie wyglądało już zupełnie inaczej, bo mamy też pewne doświadczenie. Ja nie spodziewałem się tego i nie ukrywam, bo mam też cięty język, ostry język, ale no to, do czego dopuścili się panowie z PiSu, krzycząc, przerywając, wchodząc w zdanie, no to jest pospolite dziadostwo, na które już nie będziemy pozwalać, bo jeżeli coś takiego panowie będą robić, będą automatycznie, znaczy może nie automatycznie, ale bezwzględnie wykluczani z prac komisji, bo jak zostali wyrzuceni, później prace wyglądały zupełnie inaczej i o to nam chodziło, żeby przesłuchiwać.
Myśli pan, że to jest ich strategia? Mówi pan, rozumiem, o posłach PiSu Jacku Ozdobie i Mariuszu Gosku. I jeśli oni będą przerywali, zachowywali się tak jak podczas ostatniego przesłuchania, to mówi pan, że nie będziecie czekali i będą po prostu ci posłowie szybko wykluczani, tak?
Oczywiście, że tak, dlatego że wie pan, można posługiwać się kwiecistym językiem, można nawet robić wprowadzenia do zadawania pytań, natomiast nie można sobie pozwolić na to, że jak ja pytałem pana profesora Kosińskiego, czy on został i dlaczego nie przyjechał na posiedzenie Komisji Senackiej, on zaczyna mówić, że on został zawrócony, bo dostał telefon od swojego przełożonego, to panowie włączają mikrofony, podskakują i uważają, że będą takie rzeczy zagłuszać. No nie od tego jest komisja. Gdybyśmy tak do tego podchodzili, to ja bym musiał zagłuszać Jarosława Kaczyńskiego co drugie zdanie. No dajmy się każdemu wypowiedzieć, nawet jeżeli się z nim nie zgadzamy. Każdy ma prawo głosu, ale myślę, wie pan, myślę sobie, że nie wiem, czy pan Gosek, bo on tam niewiele rozumie z tych rzeczy, które się dzieją w komisji, ale myślę, że pan Ozdoba żałował swojego zachowania, bo mógł wziąć udział w poważnej sprawie, w przesłuchaniu Jarosława Kaczyńskiego, natomiast wykluczył się z obrad i musiał oglądać je z, w telewizji bądź w internecie. Więc myślę, że przynajmniej pan poseł Ozdoba wyciągnie z tego wnioski, bo naprawdę no, ta, ta hucpa, awantura nie będzie tolerowana i mogę już dzisiaj zapewnić, że jeżeli to się pojawi przy następnym przesłuchaniu, panowie dwóch, trzech minut nie wytrzymają na komisji, bo po prostu zostaną z niej wyrzuceni.
Panie pośle, a wspomniał pan o tym, że Jarosław Kaczyński i jego zeznania mogą być konfrontowane. Czy to oznacza, mówiąc wprost, że wyobraża sobie pan konfrontację na posiedzeniu komisji Jarosław Kaczyński versus ktoś inny, a jeśli tak, to kto?
Znaczy, wie pan, z tego pierwszego dnia przesłuchań wynika, że Jarosław Kaczyński bardzo często o wszystkich sprawach mówił panu Kamińskiemu, bo to nazwisko się przejawia. Zresztą Jarosław Kaczyński powiedział, że te...
I też ufał Mariuszowi Kamińskiemu, o czym wspominał.
Tak, tak, że...
Często opierał swoje zdanie na podstawie tego, co Mariusz Kamiński mówił.
Tak. Dokładnie, więc ja sobie wyobrażam taką konfrontację w perspektywie czasu, że po jednej stronie usiądzie pan Kamiński, po drugiej usiądzie pan Kaczyński i będziemy to konfrontować, bo wie pan, dla mnie jest coś przerażającego, że wicepremier polskiego rządu, który jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo, dostaje informację, że ktoś był podsłuchiwany, że podsłuchiwany był jego oponent polityczny i zamiast to zweryfikować, zamiast to sprawdzić, zamiast tej sprawie nadać bieg taki proceduralny, to on bierze swojego kolegę i mówi: Mariusz, czy ty słyszałeś coś o tym? A Mariusz mówi do niego: tak, tak, słyszałem, Jarku, ale nie przejmuj się tym specjalnie i na tym zamyka temat, bo to tak mniej więcej wyglądało. Ja już, wie pan, chciałbym też bardzo skonfrontować pana Jarosława Kaczyńskiego z panem ministrem Ziobro, bo Jarosław Kaczyński powiedział, że on w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy była dyskusja, z jakich pieniędzy zakupić to oprogramowanie, słyszał coś, że są problemy, że nie ma tych pieniędzy, że może z Funduszu Sprawiedliwości. Za Fundusz Sprawiedliwości odpowiadał pan minister Ziobro. Bardzo bym chciał zobaczyć i usłyszeć, co panowie w tej sprawie mają do powiedzenia.
To kilka pytań porządkujących jeszcze w tej sprawie, bo mówi pan o Zbigniewie Ziobro. Czy komisja cały czas planuje wezwanie Zbigniewa Ziobro na przesłuchanie? A pytam w kontekście tego, że Zbigniew Ziobro zabrał głos w mediach społecznościowych na temat stanu zdrowia. Opublikował zdjęcie ze szpitala, napisał, cytuję: wiemy, że jest taka choroba jak rak, że zbiera swoje ofiary, ale zwykle myślimy, że nas to nie dotyczy. Nie opierajcie państwo się takim przekonaniu w swojej przyszłości, swojego życia i życia waszych bliskich. Badajcie się regularnie. To według Zbigniewa Ziobry, ale też jego współpracowników miało przeciąć spekulacje na temat jego stanu zdrowia. Co wobec tego planuje komisja? Czy będzie wezwanie Zbigniewa Ziobry i sprawdzenie jego stanu zdrowia?
Będzie wezwanie pana Zbigniewa Ziobry i będzie zachowana tutaj procedura. Jeżeli my po skierowanym wezwaniu dostaniemy informacje od lekarzy potwierdzone przez biegłych z listy biegłych sądowych, to oczywiście będziemy czekać na poprawę stanu zdrowia pana ministra Ziobry. Ja życzę każdemu, kto jest chory, każdemu, kto ma problemy zdrowotne, szybkiego powrotu do zdrowia, bo można się politycznie nie szanować, można się politycznie różnić, natomiast zdrowie jest ponad polityką i nie mam powodów też, żeby nie wierzyć temu, co pan Ziobro napisał, chociaż czytałem różne opinie lekarzy na ten temat, którzy zaczęli zestawiać tę aparaturę medyczną, ale nie jestem lekarzem, więc w to nie wchodzę. Natomiast na jednym z najbliższych prezydiów komisji tę sprawę będziemy omawiać i na pewno zgodnie z procedurą to wszystko zrobimy. Ale jeżeli ktokolwiek liczy na to, że my będziemy tutaj próbować teraz czołgać pana Ziobrę, nie, my będziemy postępować zgodnie z przepisami, zgodnie z regulaminem w tym zakresie. Natomiast no, pan Ziobro musi się spodziewać, że jeżeli jego stan zdrowia będzie na to pozwalał, to będzie składał zeznania przed komisją śledczą, dlatego że cała strefa, sfera zakupowa i, i myślę, że później użytkowa tego oprogramowania dotyczy też resortu sprawiedliwości.
To jeszcze zamknijmy zupełnie wątek przesłuchania Jarosława Kaczyńskiego. Czy pan po weekendzie, po tym jak zapewne był czas na konsultacje z prawnikami, ma pan pewność, że zgoda premiera nie była potrzebna, żeby Jarosław Kaczyński mógł mówić prawdę i całą prawdę, by mógł mówić, odpowiadać na każde pytanie komisji? Czy to był tylko taki wytrych Prawa i Sprawiedliwości?
Ja mam wiedzę i mam informacje od swoich i nie tylko swoich prawników, doradców, że to był wytrych, że to w żaden sposób nie uniemożliwiło Jarosławowi Kaczyńskiemu składania zeznań. Jarosław Kaczyński wymyślił, albo ludzie Jarosława Kaczyńskiego wymyślili, że złożą ten wniosek ze względu i, i po to, żeby destabilizować pracę komisji i myślę, że Kaczyńskiemu chodziło tylko i wyłącznie o to, żebyśmy przerwali posiedzenie. Jarosław Kaczyński, bo pan sam wie, było ogromne zainteresowanie medialne tego, tym wydarzeniem, wyszedłby i powiedział, no zobaczcie, ja przyszedłem, ja chciałem odpowiadać, no ale tu formuła jest nie taka, procedura nie została dopełniona. Jarosław Kaczyński tym został wybity, on nie wiedział, co ma dalej zrobić i próbował to zbagatelizować, próbował obrażać ludzi.
To proszę powiedzieć, kto będzie kolejnym świadkiem i jakie są dalsze plany, kiedy kolejne przesłuchania?
dwudziestego siódmego kwietnia mamy, ma, marca, przepraszam bardzo, mamy kolejne posiedzenie komisji. Pierwszym świadkiem będzie pan Krzysztof Kwiatkowski, aktualnie senator, a niegdyś prezes Najwyższej Izby Kontroli, a drugim świadkiem, no z racji też sytuacji zdrowotnej, będzie nie pan minister Ziobro, tylko pan Michał Woś, wiceminister sprawiedliwości, który w czasie zakupu odpowiadał między innymi za Fundusz Sprawiedliwości, a kolejne posiedzenie mamy piątego kwietnia i tutaj ma, jeszcze nie mamy ustalonych świadków, będziemy ustalać ich w tym tygodniu, ale już ta komisja rozpędza się i wchodzi na te właściwe tory, więc już teraz za każdym na tego piątego, na tego piątego kwietnia.
A pan kogo zaproponuje? Tak.
Znaczy, wie pan, ja uważam, że po pierwsze my powinniśmy wszcząć procedurę zaproszenia pana Zbigniewa Ziobry i do tego będę koleżeństwo namawiał. Uważam też, że jeżeli mówimy o sferze zakupowej, a mówimy o sferze zakupowej, powinna być wezwana pani premier Beata Szydło, dlatego że na wątek, który ja poruszałem spotkania pan Netanyahu, Szydło, Waszczykowski, pan Jarosław Kaczyński powiedział, wiedziałem o tym, że takie spotkanie było, a tuż, niemalże tuż po tym spotkaniu odbył się zakup. Zresztą premierem rządu w dwa tysiące siedemnastym roku była pani premier Beata Szydło, z tego co ja pamiętam, więc myślę, że ta sprawa jest też istotna, a przecież zakup to było też przygotowanie do tego zakupu, więc ja taką kandydaturę zgłoszę. Zobaczymy, co moje koleżanki i moi koledzy z Komisji Śledczej.
Będziemy się temu przyglądać. A teraz zmieniamy temat, bo zastanawiam się, jesteśmy w trakcie kampanii samorządowej i jak wyglądają emocje wewnątrz koalicji piętnastego października. No bo mam takie wrażenie, że napięcie między Włodzimierzem Czarzastym a marszałkiem Sejmu Szymonem Hołownią no, nie ustaje. Szczególnie jeśli chodzi o sprawy dotyczące liberalizacji prawa do aborcji.
No, wie pan, napięcie to jest może niewłaściwe słowo, natomiast nie ustaje to, że myśmy obnażyli prawdziwe intencje pana marszałka Hołowni, bo to marszałek Hołownia...
A jakie są te intencje? Co ma pan na myśli?
No intencje są takie, żeby absolutnie nie pokazać, co myślę, co czuję, jak zagłosuję przed siódmego kwietnia, bo zradzi, zraziłbym do siebie potencjalnych wyborców. Marszałek Hołownia zachowuje się tutaj bardzo niewłaściwie, bo argumentacja, że nie można dyskutować, nie można rozpocząć procedury uchwalania przepisów liberalizujących aborcję przed wyborami samorządowymi, bo jest ich duża temperatura, to jest po prostu bujda na resorach i nie dziw, znaczy Dziwi mnie to bardzo, ale z drugiej strony małe doświadczenie marszałka Hołowni, który nigdy nie brał udziału w kampanii samorządowej, nigdy nie startował w wyborach samorządowych, może nie wie, jakie to są wybory, może nie wie, o co w tych wyborach chodzi. Mi się to po prostu bardzo nie podoba, a też bardzo mi się nie podoba, że pan Hołownia swego czasu zarzucił kłamstwo panu marszałkowi Czarzastemu, a tak naprawdę kłamcą to jest on, bo to on ściemnia, on kombinuje, on manipuluje i on twierdzi, że nie można tego procedować teraz. Otóż można, marszałek Hołownia nie chce, bo nie chce stracić paru punktów procentowych w wyborach samorządowych. Trzeba to powiedzieć jednoznacznie i twardo, bo takie owijanie w bawełnę jest niewłaściwe.
No, to dość mocne słowa, bo nazywa pan marszałka, nazywa pan marszałka Sejmu kłamcą, ale z drugiej strony Szymon Hołownia dość jasno jeszcze w kampanii wyborczej przed wyborami parlamentarnymi mówił, co na ten temat uważa i też mówił, że jest zwolennikiem referendum w tej sprawie.
Dobrze, ale widzi pan, zasadnicza różnica jest taka, że my szanujemy to, co mówi marszałek Hołownia, a marszałek Hołownia nie szanuje tego, co my chcemy zrobić. Bo ja nie mam pretensji, żeby pan marszałek Hołownia zagłosował przeciw mojemu lewicowemu projektowi. Tylko marszałek Hołownia nie chce dopuścić do rozpoczęcia procedury. I to jest niewłaściwe. Przypomina pan sobie, co mówił marszałek Hołownia w trakcie kampanii wyborczej tuż po wyborach. Z gabinetu marszałka wylatuje czy wyjeżdża zamrażarka. Okazuje się, że wylatuje i wyjeżdża zamrażarka, ale nie do, nie do e, propozycji, które złożyła Lewica.
Czy to podzieli koalicję piętnastego października i to tuż przed, sto, po, po tym jak rząd już ma sto dni, jak sto dni pracuje, czy to jest taki pierwszy poważny kryzys, który może doprowadzić do jakiegoś rozłamu?
To jest po prostu nieuczciwe. Nie, do rozłamu to nie doprowadzi, dlatego że my mamy wiele, wiele innych fundamentów. To tylko pokazuje, że lewica i siła lewicy w parlamencie powinna być większa i gdyby dzisiaj lewica miała siedemdziesięciu parlamentarzystów czy osiemdziesięciu parlamentarzystów, byłaby zupełnie inna sytuacja i myślę, że to jest dobry moment, żeby powiedzieć wszystkim osobom, które wybierają się na wybory siódmego kwietnia, żeby naprawdę poważnie zastanowili się, co chcą zrobić, bo przecież pan doskonale wie, ten respirator i tlen, który był podany panu marszałkowi Hołowni, to poszedł zarówno ze środowiska Lewicy, jak i ze środowiska Koalicji Obywatelskiej przed piętnastego października, bo myśmy się...
No nie, no ale może wyborcy po prostu chcieli zagłosować na trzecią drogę. No takie zakładanie.
Wie pan co? No nie, to nie. No to, to ja, ja mogę panu tutaj przyprowadzić trzy, cztery osoby, które stały obok mnie w kampanii wyborczej w ostatnim tygodniu, gdzie podchodzili do mnie ludzie, mówią, panie pośle, my zawsze...
No ale te trzy, cztery osoby to, to jest dowód na to?
Nie, ale... No ale wie pan, no, no jest to dowód, dlatego że jak pan wie, jak są robione badania, to nie robi się badania, badań na dwudziestu milionach ludzi. Jak ktoś podchodzi do mnie w ostatnim tygodniu kampanii i mówi, wie pan, jeden głos pójdzie na pana, drugi głos pójdzie na trzecią drogę, dlatego że my się trochę obawiamy, ale przecież wie pan, my zawsze jesteśmy za lewicą. I ja to słyszałem w ostatnim tygodniu. Wie pan, ja tego nie słyszałem, jak się rozpoczynała kampania wyborcza. Nie słyszałem tego po tygodniu kampanii wyborczej, tylko dokładnie w ostatnim tygodniu, bo ludzie się obawiali. I dobrze się stało, że...
No ale to Lewica miała niesatysfakcjonujący wynik i to chyba nie dlatego, że przez, no, przez ten respirator i tlen, chce mi pan powiedzieć, że ten słaby wynik Lewicy był w wyborach parlamentarnych.
Ale oczywiście, że tak, no ale... No, Ale nie, nie, wie pan, nie, wie pan, jestem przekonany i mówię to z pełną odpowiedzialnością, bo startowałem w niejednych wyborach i w niejednych wyborach e, byłem wybierany na różne funkcje. Gdyby nie ogólne, masowe poruszenie, to dwa punkty co najmniej więcej miałaby Lewica i dwa punkty co najmniej więcej miałaby Koalicja Obywatelska kosztem właśnie poparcia dla trzeciej drogi. Trzeba sobie to powiedzieć wprost.
Niestety, niestety teraz tego nie, nie rozstrzygniemy, nie jesteśmy w stanie tego ustalić, ale na koniec porozm- Tak, proszę, bo chcę zmienić jeszcze temat.
Nie, ale... Nie, mówię, że, mówię, że tego nie rozstrzygniemy. Oczywiście ma pan rację, tylko jeżeli mówimy o diagnozie, no to przecież nie bez przyczyny też był komunikat ze strony pana przewodniczącego Biedronia i pana premiera Tuska, że wybory siódmego kwietnia to są wybory, na które trzeba pójść i zagłosować zgodnie ze swoim przekonaniem i już nie robić żadnych kalkulacji politycznych. Pan doskonale wie, jak było napięcie przed piętnastego października. Nie chcieliśmy stracić absolutnie ani jednego głosu. Lewica już kiedyś ośmioprocentowy próg nie przekroczyła, wtedy zaczął rządzić PiS. Dobrze się stało piętnastego października, że żaden głos nie poszedł do e, przysłowio, znaczy do piachu, do, do, do kosza i e, o, wygraliśmy wybory i mamy koalicję. To jest bardzo dobre, ale też lubię, jak mówimy sobie wprost to, dlaczego takie wyniki albo dlaczego takie zachowanie.
Na koniec, jeśli o tarciach rozmawiamy, to nie tylko w koalicji piętnastego października, ale też w tak zwanej Zjednoczonej Prawicy, bo zapewne pan słyszał fragment wystąpienia Patryka Jakiego w Pabianicach, w którym to europoseł Suwerennej Polski zaatakował Mateusza Morawieckiego i Andrzeja Dudę. No, wytykał chociażby wetowanie ustaw sądowych, też brak podpisu pod ustawą medialną, czy ten sprzeciw dotyczący, no upraszczając w pewien sposób, ale który nie doprowadził do unicestwienia T V N-u i, i wolnych mediów. Według pana w co gra Patryk Jaki i dlaczego to wystąpienie akurat teraz, kiedy no, zapewne musi starać się o miejsce na liście do Parlamentu Europejskiego?
Ja myślę, że mogą być tu dwa wątki. Pierwszy wątek, o którym pan powiedział, środowisko Solidarnej, dzisiaj suwerennej Polski walczy o miejsca na listach do Parlamentu Europejskiego, dlatego Patryk Jaki Wyprowadza taki jednoznaczny cios w ludzi Mateusza Morawieckiego i samego Mateusza Morawieckiego, bo jak pan zauważył, on nie krytykuje Prawa i Sprawiedliwości, tylko krytykuje personalnie Morawieckiego i jego najbliższych współpracowników. I ja bym łączył to z tymi doniesieniami, o które są jeszcze może bardzo w takich politycznych powijakach, że Mateusz Morawiecki wraz z obozem Andrzeja Dudy może myśleć o założeniu partii politycznej. I jeżeli to by było prawda.
Wierzy pan w te doniesienia? Słyszał pan o tym, że są takie plany?
Wie pan co, wie pan, słyszę o,
O tym informował Mariusz Gierszewski, dziennikarz Radia Z. Były dem- było dementi ze strony Adama Bielana, aczkolwiek w kuluarach taka plotka krążyła.
słyszę o tym, że ludzie Mateusza Morawieckiego, i to słyszę z kuluarów sejmowych, często muszą się tłumaczyć i wstydzić za zachowanie Jarosława Kaczyńskiego, a pan wie, że to jest grono polityków młodego pokolenia, którzy chcieliby jeszcze robić karierę polityczną, a niekoniecznie chcieliby zamknięci być do szafy politycznej, gdzie już nigdy nie wypłyną na szerokie wody. Więc ja bym się nie zdziwił, gdyby po wyborach do Europarlamentu, przed wyborami prezydenckimi coś na prawicy się stworzyło i układa mi się to w jedną całość. Patryk Jaki próbuje się przypodobać do Jarosława Kaczyńskiego, żeby prezes go zauważył, dlatego że z drugiej strony może coś się tworzyć na prawicy i dlatego jest taki atak. Nawet bym się nie zdziwił, gdyby ten atak był ustalony z tymi dinozaurami politycznymi od Jarosława Kaczyńskiego typu Terlecki, Kamiński, Brudziński, żeby wypuścić Jakiego na Morawieckiego i zobaczyć, co się będzie działo.
To ostatnie dwadzieścia sekund. To jak to się skończy według pana, ta rozgrywka na prawicy?
Będzie to wszystko uzależnione od wyborów do samorządu i wyborów do Europarlamentu. Jeżeli tutaj Prawo i Sprawiedliwość się pogrąży, przegra te wybory, to pewnie po dziewiątego czerwca, a najpewniej po wakacjach zobaczymy nowy twór na prawicy.
I tu stawiamy kropkę. Tomasz Trela, Nowa Lewica, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję, miłego dnia życzę.